Oferta naszej branży może wydać się Tobie skomplikowana, ale T D C powstała, aby dawać odpowiedzi i sprzedawać rozwiązania. Zdajemy sobie sprawę z tego, że technologia, choćby ta najbardziej skomplikowana, jest po to, aby ułatwiać życie i funkcjonowanie każdego z nas i nas jako całości. Dla każdej z Twoich potrzeb istnieją tysiące rozwiązań, ale tylko jedno jest tym najwłaściwszym. Na szukaniu właśnie tego się skupiamy. Projekty zrealizowane przez nas w Polsce i poza jej granicami czynią nas liderami w branży kreatywnych rozwiązań świata multimediów. Gotowe rozwiązania sprawdzają się w dziewięćdziesięciu dziewięciu procent przypadków. Wiemy jednak, że Ty jesteś tym jednym procentem, który potrzebuje czegoś więcej. Jak działamy? Zgłaszasz się do nas, opisujesz swoje potrzeby, a my troszczymy się o całą resztę. Cała kwestia skomplikowanej terminologii, technologii, programowania i montażu jest po naszej stronie. Bo jak powiedzieliśmy, technologia jest tylko środkiem do celu, którym jest Twoja satysfakcja. Ekrany L E D i L C D pomagają klientom instytucjonalnym, zapewniają bezpieczeństwo kierowcom i podróżnikom wysokogórskim, budują atmosferę imprez sportowych i rozrywkowych, reklamują usługi biznesowe i akcje społecznościowe. Infokioski ułatwiają orientację w terenie i aktualnościach aglomeracji ich mieszkańcom i turystom, ułatwiają funkcjonowanie urzędów, szpitali i muzeów, zarówno pracownikom, jak i petentom. Nasze oprogramowanie zapewnia łatwe i szybkie zarządzanie treścią wyświetlanych komunikatów, a przejrzyste zestawienia pomagają kontrolować ich funkcjonowanie i konserwację. Nie boimy się realizacji największych i najbardziej wymagających projektów, cały czas pamiętając o tym, że będziemy korzystać z nich my wszyscy.